Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie Jeny. Zaraz, to już będzie chyba ostatnie, nie, mój nie ostatni, ale już ostatni jakby taki przed świętami, bo następny zobaczycie już po dwudziestym czwartym. E, także już później będą takie w trakcie świąt vlogmasy, pamiętajcie, że będą. Ja planuję, żeby te odcinki ukazywały się aż do końca grudnia, e, także pewnie łącznie z Sylwestrem, no ale zobaczymy. E, także oczywiście dawajcie kciuki w górę, jak się z tego powodu cieszycie. A dzisiaj ja mam prawdziwe, ja właściwie my, słuchajcie, bo jestem z Michałem, mamy znów, nie no my zawsze jesteśmy razem.
Znów.
No <laughs> i mamy dzisiaj prawdziwe święta last minute, po prostu totalnie, bo słuchajcie, jest dwudziestego trzeciego grudnia i my dopiero teraz jedziemy po prezenty. Serio, nigdy w życiu tak nie miałam, po prostu nigdy w życiu. Zawsze mieliśmy prezenty wszystkie szybciej przygotowane, a dzisiaj totalny spontan, w tym roku tak wyszło naprawdę, że jedziemy naprawdę tylko dzisiaj robimy już prezenty. W sumie wiemy, co mamy kupić, więc też jest dobrze, więc tylko wiecie, wchodzimy do sklepów, kupujemy, wychodzimy. A jak to wyjdzie, to się okaże. Wyjechaliśmy już z jednego sklepu, jedziemy teraz dalej, bo w sumie większość rzeczy nam się udało kupić, jesteśmy całkiem zadowoleni. E, jeszcze wiecie, później nas czeka pakowanie tych prezentów, także musimy wjechać jeszcze po jakiś papier świąteczny. Jeden mam w domu, ale to będzie za mało, więc jeszcze wjedziemy po drugi. I jeszcze musimy kupić jedną rzecz dla mojej siostry i niestety tego sklepu, właściwie to jest taki jubiler i po prostu tego jubilera nie było tutaj w Arkadach, gdzie byliśmy, także jedziemy dalej. Przyszliśmy teraz jeszcze na spacer z psiakiem. Patrzcie, jak biegają, jakie słodziaki, wiewióreczki. O, może spróbuję podejść tu do tej. Zobaczcie na to. No masz. No chodź. Masz. No, śmiało. Ale słodziak przyszła do mnie, masz. Trzymaj. Trzymaj.
Ale słodkie! Widzieliście, jak podeszła? Akurat przed chwilą zdążyłam Wam pokazać te wiewiórki i akurat się pojawiły kolejne psiaki, które się chciały bawić razem z naszym Lejsolem, także ostatecznie aż we cztery sobie biegały. Były aż cztery psiaki, także Lacey się wyszalała mega, a trochę mieliśmy, wiecie, wyrzuty sumienia, no bo ona jednak siedziała dzisiaj długo sama w mieszkaniu, a tak to mogła chociaż trochę nadrobić, no i sobie pobiegać, także super. Teraz będziemy już pomału wracać właśnie do domu, bo czeka jeszcze na nas pakowanie prezentów, także lecimy. Wróciliśmy ze spaceru, już jest coś po godzinie osiemnastej i powiem Wam, że tak jak my w mega tempie, no co Lejsol, przyszłaś, tak? Lejsol w ogóle cały czas spała, taka była padnięta po tych zabawach z psami. No Lejsonik, no co Ty byś chciała, co? Ty nie możesz teraz podglądać, bo teraz Gwiazdor pakuje prezenty, no halo. Dobra, gdzie Ty się tu znowu kładziesz, co za przytulas? Dobra. Teraz lecę i pakuję prezenty, dosłownie, jeden za drugim. No jesteś, Lejsolu, tak, oczywiście. Mam przygotowane papiery. Ogólnie powiem Wam, że jeden papier mamy takie jakieś kwiaty czy coś, bo już nie było papierów świątecznych w ogóle, a że mówię Wam, mamy w tym roku święta totalnie last minute, więc w sumie jak już prezenty będą rozdane, znaczy w sensie Wy zobaczycie ten odcinek, jak już prezenty raczej otworzymy, albo będziemy w trakcie otwierania, więc mogę Wam zdradzić, co tutaj em, jest przygotowane. I właśnie zabieram się za pakowanie. Michał właśnie wrócił ze sklepu, już słyszę, tak, Lejsol, został te, to są papiery. <laughs> Dobra, także zaczynam wielkie pakowanie. Mam tutaj giga torbę, więc już ją Wam pokażę. To jest torba, którą ogólnie kupiliśmy. Jest to prezent, który będzie czekał na Michała tatę. Także zobaczcie, wygląda naprawdę fajnie. Więc tu się znajduje właśnie torba dla Michała taty. My w sumie... No co, Lejsol, tak wiem, okej, Lejsol znowu chce się głaskać. Dobra, no co to jest po prostu za lulas, cały czas się tu przytula. Dobra, to jest torba dla Michała taty. On potrzebował właśnie jakąś torbę taką, wiecie, sportową, żeby mógł się zapakować. Także myślę, że całkiem fajnie to właściwie Michał wymyślił właśnie taki prezent. Jest to jedna część prezentu, jeszcze dostanie dodatkowo taką specjalną podkładkę pod telefon do auta. Ale to była super w ogóle <laughs> myśl, bo słuchajcie, my do środka wpakowaliśmy całą resztę prezentów. Wszystko kupiliśmy dzisiaj, trochę wiecie, last minute. A w środku co się znajduje? Mnóstwo niespodzianek. Ja Wam muszę tak pokazać to, wiecie, w ukryciu, żeby Lacey nie widziała. Okej, Michał zabrał Lejsola, to mogę Wam pokazać. Zobaczcie, to jest prezent dla Lejsola. Taki czadowy. Zobaczcie, dostanie Piłkę. Aż się boję mówić, może to być trochę dziwne, ale serio. Dostanie piłkę. E, tylko właśnie musimy ją ukryć, no bo jej piłka w ogóle została skradziona. To jest straszna historia, więc musiała po prostu dostać, wiecie, e, pod choinkę. To od razu wiedzieliśmy, że to dostanie. Także to już tu na nią czeka. Tu jeszcze mamy prezenty, wiecie, nowy Renek, zobaczcie na niego. Renek będzie czekał na e, Sabę. O nie, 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 szybko muszę to schować, Lejsol idzie. Także wiecie, to jest taka część prezentów. Ja tu jeszcze mam w środku co nieco, wiecie, tak zerkam, czy pies nie idzie, nie? Serio, to już jest coś z głową, wiem, ale no trudno. <laughs> Po prostu nie chcemy, żeby, chcemy, wiecie, żeby się tak ucieszyła mega. Ona się na pewno bardzo ucieszy, bo ona uwielbia piłki. O nie, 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 dobra, pilnuję tu. Okej, okay. Tu zobaczcie, mamy takie prezenciki, kupiliśmy mm, dla moich dziadków. I tu ogólnie w środku, ja tego nie chcę otwierać. No możesz, okej, bo ja tu pokazuję teraz y, dla dziadków prezenty. Dobra, więc może przyjść już jak chce. Tu jest prezent Lejsol. Tu jest Lejsol, spokojnie, no teraz nie do ciebie mówię. No tak, no. Dobra, więc tu jest prezent dla e, moich dziadków. Ja tak jak mówiłam, nie chcę go otwierać, no. E, <laughs> Czy ty mi przestaniesz przeszkadzać? E, nie chcę go otwierać, bo tu już jest tak ładnie zapakowany. Zobaczcie, jeszcze ma taką fajną kokardę, także e, super. W środku jest zestaw herbat. Em, są także chyba cytryny i pomarańcze w takim takiej jakiejś zalewie specjalnej, wiecie, takie bajery. Także na pewno im się spodobają, dziadkowie lubią tego typu e, rzeczy, także e, będą zadowoleni. E, m, oczywiście mamy dwa takie same zestawy, jeden dla jednych dziadków, drugi dla drugich, także drugi czeka w torbie, nie będę go już teraz e, wyciągać. Do tego jeszcze Misia tam miała coś dokupić, także na pewno będzie mm, fajna niespodzianka. Tu ładnie siadł, tak, dobry pies, ale tu nie zaglądaj, mogę Wam pokazać nawet. Tak, no dobry pies, Lejsol, tak, tak, ale prezentów Ci nie zdradzę. Gwiazdor jutro przychodzi do Ciebie, tak? Jutro będzie Gwiazdor. Dobra, więc wiecie. Okej. Nie, no tak, możesz powąchać, bo ja wiem, ci to pachnie, nie? Ale ja tu nic nie mogę zdradzić. Dodatkowo mamy już zapakowane w ogóle e, dwa prezenty. To są prezenty dla mojej siostry, dla Misi. E, tu już są zapakowane, bo skorzystaliśmy, wiecie, z tej opcji pakowania. Akurat mieliśmy chwilę, także skorzystaliśmy. I tu jest ukryta ogólnie biżuteria. E, Misia miała wybrane takie bransoletki, które chciała dostać, także e, one są tutaj. Najwyżej Wam później pokażę, nie będę już teraz tego otwierać, e, ale bardzo ładne. E, także na pewno się ucieszy, bo jej się e, one podobały. Do tego Misia dostaje, uwaga, uwaga, oczywiście paletkę. No bo ona właśnie chciała paletkę, jest to taka sama paletka, którą ja dostałam od Mikołaja, także spodoba jej się, bo ona też właśnie chciała w takich odcieniach, więc na pewno będzie zachwycona. Co mi tu jeszcze zostało? Ho? A, tu jeszcze mamy kartę podarunkową do Do takiego specjalnego sklepu, to jest dla... Ojeny, to jest dla, dla Michała, brata i jego żony, czyli bratowej. <laughs> Dobra, już, już mi się kręci to. Także tutaj jest karta podarunkowa, oni sobie ją zażyczyli, więc już wiecie, jakby wiedzieliśmy od razu, co to będzie kupione. Prezent dla mamy Michała też już czeka. Mama Michała sobie wybrała szalik, także dostaje szalik. I zostaje jeszcze, no właśnie, zostaje jeszcze moja mama. A jeśli chodzi o moją mamę, to tu sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, bo moja mama ma jeszcze imieniny w święta, dlatego jakby wiecie, zawsze dostaje podwójny prezent, że dostaje coś pod choinkę, w sensie od Gwiazdora, i dostaje też prezent na imieniny. E, dlatego my w tym roku stwierdziliśmy, że kupimy jej od razu jakby taki większy prezent, że nie będziemy kupować dwóch osobno, tylko kupimy większy, bo mama chciała mm, dostać jakąś wieżę, ogólnie sprzęt, wiecie, do odtwarzania muzyki po prostu, a że moja mama ma dużą kolekcję płyt, to koniecznie chciała, żeby tam były, wiecie, ten odtwarzacz do płyt C D, po prostu bardzo jej na tym zależy. No i chciała, że tam wiadomo, nie, można było podłączyć pendrive'a, czy tam, żeby to uruchomić przez Bluetooth, no takie bajerki, ale ona głównie będzie korzystać właśnie z tej, no, z tej stacji C D, także kupiliśmy jej właśnie taką wieżę. Wiecie, ona nie jest jakaś tam zabójcza, wow, czy coś, no bo tak jak mówię, no mama będzie po prostu pewnie na niej odtwarzać płyty na święta, jakieś tam swoje ulubione kawałki. Sorry, że mnie wcześniej tak ucięła, ale już mi się karta zapełniła, także jakby od razu już Wam powiem. I tu jest ten gigantyczny odtwarzacz. Słuchajcie, nie będę go podnosić, ale coś czuję, że mamie on się bardzo spodoba, bo ona, wiecie, my się tak trochę podpytaliśmy, czy jest coś, co by jej się przydało, co by chciała dostać. No i mama tam stwierdziła, no ten odtwarzacz, nie? A później mówi tak, nie, ale wiecie, dobra, to tam nie musicie tego kupować, e, że ona to sobie później kupi i w ogóle, że to się nie pali i w ogóle. Ale ja tak sobie myślę, niby się, wiecie, nie pali, ale na pewno w święta będzie chciała mama włączyć swoją ulubioną płytę, posłuchać piosenek świątecznych. No i jak ma to zrobić, jak jej się będzie to, wiecie, zacinać i się będzie denerwować. Także stwierdziliśmy z Michałem, że skoro jakby ma i imieniny, i robimy jeszcze <laughs> prezent świąteczny, no to od razu jej kupimy większy prezent, czyli ten odtwarzacz. Także czuję, że się mega ucieszy. Yy, Także ja się biorę za pakowanie, dosłownie. To jest ostatnia rzecz, która mi została. Co, Lacey? Wybrałaś już? Tak? Opakowanie świąteczne? Zobaczcie, ile my tu mamy tych opakowań. Ja je wszystkie tak zbieram i później e, wybieram sobie jakieś fajne. No i widać, że Lejsolowi się bardzo podoba to. Będzie pakować razem ze mną. Takiego mam pomocnika. Ej, nie zjadaj tego! <laughs> Lejsol, nie zjadaj papieru! No co ty? Smaczny był. Super.
To na początek spakuję prezent dla mojej siostry, bo znalazłam akurat, wiecie, tutaj specjalną... <laughs> Tu nic nie ma w środku, Lejsol. Jeszcze. Dobra, ja jej to spakuję tutaj, bo w sumie misia ma niewiele, bo będzie miała, wiecie, tą paletkę i te prezenciki, więc ja jej to włożę do środka. Mam nadzieję, że to się tak będzie fajnie trzymało, wiecie, że to się jej nie popsuje. Te prezenty na tyle dobrze wyglądają, że są już, wiecie, zapakowane, że chyba naprawdę nie będę tego pakować, bo to po prostu tylko je podpiszę, bo będzie wiadomo jakby już dla kogo. Na dzisiaj to już wszystko, także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał, mam nadzieję, że y, i Wy zdążyliście już wszystkie prezenty przygotować i jesteście gotowi na jutro na y, święta, także dawajcie koniecznie łapeczki w górę, jak Wam się podobało. Oczywiście zapraszam do subskrypcji tych, którzy jeszcze nie subskrybują kanału, no i widzimy się jutro, także do zobaczenia!